Znowu nic nie ma! A YouTube, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś DG przychodzi do Was z deserem z dwóch składników. Pysznym, smacznym, szybkim. To, co lubicie, to, co uwielbiacie, to, bez czego nie mogło być tego filmu. Więc tak, co potrzebujemy? Lecimy dzisiaj na flow. Galaretkę. Truskawkową akurat mam teraz, bo taką znalazłem w mojej kuchni. Zagrzałem wrzątek tutaj dla Was. Więc teraz tak, rozpuścimy sobie... Zadymka. Spuścimy sobie galaretkę mniej więcej 100 ml wody. Galaretkę, która jest na 500 ml wody. A dlatego, już Wam mówię, dlatego, że dodamy do tej galaretki, która ma 100 ml wody, w etapie jak ją roztapiamy, 400 ml jogurtu naturalnego. Możecie dodać serek naturalny, jogurt, maślankę, mleko. Możecie dodać wasz ulubiony napój roślinny, jeżeli nie spożywacie laktozy. Dariusz tutaj mieszaj. Dodajemy nasz jogurt. Tutaj wlałem z powrotem, żeby łatwiej było przelać. Przelewamy do naczyń. Mogą to być szklaneczki, miseczki. Możecie dodać malinki do nich. Możecie zostawić sam. Do szklaneczki też przelejemy. I tak piękne, szybkie. To było bardzo proste. Wystarczyło wymieszać dwa składniki, tak? Wodę znajdziecie, galaretkę też znajdziecie, jogurt musicie się wybrać do waszego sklepu spożywczego. Stawiamy do lodówki. Zaraz wracam. Dariusz powrócił z stężałym deserem, stężłym. Dobrze, słuchajcie. Zawsze możecie zrobić tak, że jeżeli nie chcecie wyciągać tych deserów ze szklaneczek z waszych pojemników, bo chcecie sobie ułatwić pracę, możecie wyłożyć na to owoce. Mogą to być malinki akurat, jakie tu mam przyrządzone. Zobaczcie, tak sobie na górę położymy ładnie. Idziemy do środka. Fajnie to wygląda. To jest bardzo proste. Zawsze możecie trochę iść trudnym sposobem, jak Dariusz. Będziecie starali się wydostać to z waszego naczynia. Pamiętajcie, żeby brzegi były rozszerzone, żeby to nie był słoiczek, z którego wam to nie wyjdzie. To jest chyba logiczne. Teraz delikatnie musicie ogrzać ścianki naczynia po to, żeby rozpuścić delikatnie po bokach jakby waszą masę, waszą galaretkę z jogurtem, żeby ona odeszła łatwo od pojemnika i łatwo było ją wydostać. Pamiętajcie, może to być trochę gorące. Najłatwiej będzie, jeżeli wasz pojemnik będzie metalowy. Po prostu bierzecie jakąś deseczkę, pojemnik i obracacie i modlicie się o to, żeby to wyskoczyło.
Proszę, wyskocz mi ze środka. Udekorujcie wasz deser tutaj owocami. Zobaczcie, fajnie to wygląda. Proste, robi wrażenie. Mam nadzieję, że taka forma deseru lub takiego w naczyniu Wam się spodobała. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę do Dariusza. Na jego koszt. Zawsze na mój koszt. Nie stresujcie się tym. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, bo rusza seria tygodnia z DG i będzie na pewno konkurs, będzie można coś wygrać, więc musicie subskrybować kanał, żeby wziąć udział w konkursie. Szybkie i proste desery są fajne, bo nie tracimy na nie dużo czasu i każdy może je zrobić. Nawet osoba, która ma 10 lat, tak? Pamiętajcie, jak używacie palnika, żeby być z tym ostrożni albo poprosić osobę dorosłą. Ja się już z wami żegnam. Wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama i to chyba by było już tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro, DG.
Moi drodzy, na kanale Kuchni Lidla pojawił się już nowy film. Wpadajcie koniecznie zobaczyć mega przepis. Możecie kliknąć w link w opisie lub w kartę.